Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj wam powiem, że jedziemy, bo byłem u dziadka na wsi. Byłem na obiadku. To i się zatrzymałem tak na drodze, bo tu widziałem, że nikt nie jechał i mówię, że sobie film zacznę. Ciekawe, co tata robi na gospie. Hmm. W miarę szybko jeżdżę tym moim krosem. Krosa mam nie dlatego, że jeżdżę po polach, krosa mam dlatego, że dostałem po jakimś moim jakimś kuzynie czy coś. Kurde! Że mam amortyzatory w tym, bo żeby było po mnie. No co tu się dzieje?
Darr, darr, darr.
No haro.
Ej, no jakby co, to mnie nie będzie na farmie, bo ja jadę gnój ładować z P G R-u.
Hm. No dobra, pa. Co to jest za dach?
No.
To jest u nas czy u sąsiada? Przyczepa stoi tak jak stała. Widzę, że Ruska nie ma na gospodarstwie, chyba że gdzieś. To jest u nas! Tu są krowy? Tata krowy chyba. Ju, ale już by z- z- zrobił ten budynek? Nie wiem, jadę tamtym wjazdem, bo trzydziestka widzę, że jest, ale Rusek na pewno, to na pewno Ruskiem jechał po gnój. Mm. Kurde, znowu walnęłem o ten mur kupię. Dobra. To Sigma. No, ale powiem wam, że...
Halo, młody?
Mm. Co?
Weź trzydziestkę i jedź zaoraj to małe pola.
Do końca?
Tak.
Dobra. Odpalam trzydzieści. Wiesz, że tata coś tu robił przy tym pługu, bo on tak nie był skręcony. Się podnosimy to na samą górę.
A ja tam na to małe pole zawiozę gnój teraz. Będzie.
No dobra, tylko tam uważaj.
Ok.
Z biednymi, z tu biednymi chatami.
No już jedziemy z tatą, widzicie, tu na polnej drodze. Tu sobie jedź tą polną, nie?
Wiem.
Dobra, to jedziemy. Ale szybko zbudowali tą oborę, oborę, wam powiem, a tak się nie spodziewałem. Kurde, no musiał, musieli parkować tira. Że ja umiem jeździć tirem, mam doświadczenie. No zachciało im się tira kupować. O. A gdzie on pojechał? A nie, dobra, on jeszcze sobie ładuje. No to jedziemy. Piąteczką na prawie najmniejszych obrotach. Ale ta trzydziestka coś dziwnie widzę, trzeba będzie sprawdzić dzisiaj. Czy nic się nie dzieje. No widzę, że jedzie tam. Tą zieloną jechał dużą, widzę. No bo jesteśmy na biednych chatach. Jakbyście się pytali, czemu biedne chaty, to oni po prostu mieszkają ludzie, którzy nie mają papierów na domy. W tej, w centrum, to tutaj mają takie, taką dzielnicę o nazwie Biedne Chaty. To tutaj mieszkają niektórzy. No dobra, czas od porą. Bo tu jest trudno, tu się trudno ora, tu wiecie, że ja nie, że wiecie, że to chyba dobrze, że ja nie lubię orać, to, to troszeczkę tutaj po prostu miałem wczoraj zaorać, bo to jest ogólnie nasze. Widzicie, tu się, tu się jak zatrzymacie się w miejscu i sobie będziecie chwilę tak z dupy drapać, to... Bo ja się akurat oparłem o płot. Ale byście widzieli, co się stało, byście widzieli, co się stało, jak wczoraj z wami kończyłem, jak, jak ostatnio kończyłem tu film. Znaczy mój kolega tu ostatnio kończył film, bo mi tu pomagał orać, bo to troszeczkę tam zacząłem. To wiecie. Ja się nie udzielam na ten temat, bo tu na tym polu niby było zawsze mokro. Ej, weź od nich cały gnój, bo oni mi tak napisali.
Ale ja wziąłem cały gnój.
A zmieściłeś?
No jeszcze trochę nawet zostało mi. Teraz mam pytanie, czy bierzesz Ruska, jedziesz na gospodarstwę, a ja będę orać, czy ty orasz?
Hmm. No ja tu i tak będę, nie będę tego wszystkiego orać tak po troszeczku.
No dobra, jak chcesz. To trzeba już gnojarkę, żeby trzeba ten uszykować siewnik, żeby tu posiać.
Ale jak posiać w czerwcu, człowieku?
Ty, znaczy no po prostu ono będzie tu leżeć na razie, nie? Żeby później nie było, że no, że znowu, że znowu będzie, że za późno coś zrobiliśmy. Dlatego sobie trochę ten, dobra, ja będę jechać przez P G R.
No tylko uważaj, bo teraz jest niby ten nienormalny człowiek na zmianie, co nie przepuszcza tu polną. Bo już do mnie wkiwał, jak jechałem. Hmm. No ja wam powiem, no naprawdę, to, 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 to są najlepsze ziemie, bo to... Bo tutaj kiedyś to, wiecie, to były jakieś jeziora rybackie, pola z orkiszem. A jak wiadomo, orkisz u nas na wsi jest rzadkością, to jest dobra ziemia. Hmm. Orkisze, tu wszystko było kiedyś. No, to, to pole ma z pięć morg, czyli można powiedzieć, że hektar. Można powiedzieć, że hektar, bo... Nie no, nie wiem ile tu jest tak naprawdę, ale tak myślę, że z pół hektara będzie. Bo tu te pola długie to są dwóch, to są trzy hektarowe jak nic. Jakbyście je złączyli. Znaczy jakbyście je złączyli, to są pięcio, nie? Ale widzicie, tak po...
Ej, młody, a ty, ty, ej, a ty chyba jechałeś koło naszej łąki, czy ty nie jechałeś tamtędy?
Nie.
A, no bo tak sobie się dzisiaj mogli jeszcze dzisiaj sobie pojechać trochę pokosić.
A po co przyszłeś?
No się spytać, czy ten. Ale dobra, jak robisz to na razie rób, a ja idę sprawdzić.
Nie, ja tutaj tylko zrobię jeszcze je w jedną stronę i ja będę się zbierał. Bo ja ci mówię, że tutaj trzydziestka się tak męczy na tym...
Może tak.
Trzydziestka się tak na tym kawałku męczy, że mi się tak... Ten gnój, co tu był rozsypywany, to mi się tak klei w opony. Pług się tak wbija, że szlemiesze są całe srebrne. Hmm. Widzę, że się dupło z serwera. No ale dobra.
Tyle starczy. Jak myślisz, dobrze jest, jak, czte- jak tylko cztery razy mi zostało?
No. Znaczy, no ja dzisiaj jeszcze na wieczór sobie pojadę, to do oram to.
No, no dobra. Bo to, ale naprawdę tam się klei tak pługi w ogóle, koła i... Że to nie jesteś w stanie wytrzymać, no.
Spoko.
O kurde, no znowu rozwaliłem te... Się... O... Znowu się ten głupi murek rozwaliłem. Prawie. No, że mamy te opony, że mamy dobre opony, chciałem powiedzieć, żeby było po oponach. To ja, to ja mam teraz, to ja ci teraz tu pług odchoczę koło tej, bra, koło tej bocznej bramy, to ci tu pług odchoczę.
Okej.
Żebyś tu nic nie robił. To jest tak, to ja dzisiaj tak pojechałem tak na szybko, bo tak naprawdę, czekaj, to tu zamknę. O kurde, ale teraz. To ja tak, to, to ty sobie wyczyść sadzarkę ruskiem. Szczepę odchocz na podwórku. No kur...
Dobra, to ja niedługo ten pojadę orać, wiesz, więc...
Jak powiedzieć, że jak ja przez latki, to, że jak jest Rusek, jak jest papiek teraz zajęty trzydziestka.
No wiem. Ale mi chodzi, że pod wieczór, tak o dwudziestej.
Mówi, że ci się opłaca jechać. A ja bym sobie na przykład jutro rano pojechał.
Lepiej mieć to zaorane, bo później będą gadać wszyscy, wszyscy, że no, nie urasz tego, a później, że się wszystko lepi i tak dalej, to wiesz. Lepiej sobie jeszcze teraz zaorać, wiesz, będzie spokój.
No. Co tu się stało w tej stodole, że ta, że ta presa się tak tu kurde przestawiła? Okej, zrzucę te, to gówno z niej. Co ty, czy ty żeś znowu wygrzeba...
Co się stało?
Znowu żeś grz...
Ja tego... Nie, bo dziadek... W... Znaczy wujek ostatnio przyjechał i coś tutaj robił i mówię, no to... Bo ten, bo coś robił, a tu takie coś odwalił.
Przepraszam, przepraszam was za to widzowie, ale nie mam jak to zrobić. I robię to, i robię to super siłą.
O kurde.
Bo kurde, no to naprawdę musiał... Musiał na pewno wuja przyjechać i ją pff, sztachnąć czymś. Tym, tą swoją szóstką na pewno. Bo on tu szóstką był. Bo mi, bo mi dziadek, bo mi dziadek mówił, że jechał jutro dzisiaj rano.
Dobra, teraz tak. Y, dzisiaj będziemy się kosić, bo byczki są głodne, a i od razu będziemy zbierać i po prostu tyle.
To weź se, to weź se Ruska, to weź se Ruska i se jedź kosić.
Biorę ruska i będę ten.
Bo ja teraz pojadę pry...
I się najwyżej pozgrabiasz, czy coś.
Bo ja pryskać teraz pojadę. No bo ja to będę presować kostkującą na następnym filmie.
Okej.
Fuj, weź, zostaw ten wóz, bo on się też już ledwo trzyma, by było trzeba go dziadko, dziadkowi go oddać. Bo dziadek, wiesz...
Znalazłem widły.
Hmm. Kurde, no nawet, nawet to musiał tą szóstką przewrócić, matko. Opryskiwacz też szóstką przewrócił. My mamy takiego wuja, co wszyscy jak przyjedzie, to się wszystkiego czepia i wszystko przewraca. Nie. Takiego och i ja.
Młody, podejdź na chwilę do mnie. Widzę kogoś zielonej przyczepy.
Nie mogę.
Musisz mi tu raz zdjąć.
Jak mam ci tu, jak mam ci stura zdjąć? To zachodź jeszcze raz i odchodź. Weź kombinuj. Ja wiem, że to nie jest łatwe, bo ja też tak kiedyś robiłem, bo mi się też tak kiedyś u ciebie zrobił. Najgorzej to, najgorzej to jest u dziadka tymi, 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 rup, tymi rupotkami malutkimi, to kurde, sam się nie da zdjąć tego tura, bo to, bo one są tam za małe, one są za małe czy coś do tych turów i to ten tur jest w ogóle tak zrobiony, że on jest rozgięty cały. No nie wiem, ten dziadek jakiś dziwny jest. trzeciego czerwca. Za chwilę żniwa. To będą pierwsze, to będą pierwsze żniwa na kamerach tego, tej serii. To wiecie. No jeszcze chwilę i będziemy kończyć film, bo widzę, że tata przez cały czas z kimś tam pisze przez telefon. Czyli na pewno znowu dziadek pisze, że mam przyjechać. Na pewno znowu jakaś robota. I zawsze mu mówi, zawsze się robota dla ciebie młody znajdzie, a więc zawsze przyjedź. Mam naprawdę takiego dobrego dziadka. W tekstach, nie? W tekstach to nie Sigma dosłownie. Jak wy to młodzież teraz mówicie. Bardzo się, bo, ale ogólnie tutaj na wsi te P G R to się bardzo się biznesik obra-, obraca, ale już jest konkurencja. Tartak jest. Jest tartakownia. No ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.